Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj kolejny przepis z fast foodów. Tym razem przyrządzimy Whoppera z sieci fast foodów Burger King. Co będzie nam potrzebne? Popatrzcie, już mam tutaj wszystko przygotowane. Jest to naprawdę szybki, łatwy sposób. To jest łatwy hamburger, ale Whopper jest jednym z najlepszych hamburgerów. Co nam będzie potrzebne? Potrzebna nam jest bułka sezamowa, trochę sałaty lodowej, białe krążki cebulowe już sobie pociąłem, do tego ogórek konserwowy, no i odrobinę pomidorka, majonez, ketchup, to wszystko. I od czego zaczynamy? Zaczynamy od mięsa. Potrzebujemy mięso wołowe. Najlepiej, żeby 20% tłuszczu było tylko w tym naszym mięsie. Oczywiście 100% wołowina z zawartością 20% tłuszczu. To jest najlepsze, wtedy nasz hamburger zostanie bardzo soczysty w środku, bo jak wiadomo, wołowina jest sucha i potrzebuje, ona naprawdę potrzebuje tego tłuszczu. 20% to nie jest dużo. I tak sobie go uklepujemy. I kiedy jest już prawie przyrządzony, tego mięsa ma być ćwierć funta, czyli ile? 130 gram. Około. I mam taki sposób, że sobie bierzemy na papier do pieczenia albo pergamin i rolujemy sobie w ten sposób hamburgera. On trochę się spłaszczy. Hopla. I teraz go tylko nożem musimy uformować. No popatrzcie, to jest naprawdę duża sztuka mięsa. Whopper naprawdę jest fajny, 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 bo można go dostać w wielu wariantach. Niektóre można dodać ser, można dodać no wszystko, co się chce, bekon. W niektórych państwach specjalne są Whoppery. I on jest, dlaczego jest taki smaczny, dlaczego jest taki, w czym tkwi ta tajemnica smaku? W grillowaniu. Niestety oni grillują go na ogniu, ja ognia nie mam, ale mam patelnię do grillowania, co jest wielkim plusem. I smażymy sobie go około, to jest gruba sztuka mięsa, ja bym powiedział około 2,5-3 minutki z jednej strony. I jeszcze oczywiście mój patent zastosuję, żeby on nam nie wyrósł w takiego kotleta, to położymy coś na niego w ten oto właśnie sposób, coś, co go będzie trzymać, dociskać. No i tak sobie go smażymy, a za chwilę będziemy go składać. Musimy go lekko odkleić.
Tam się przykleił. I popatrzcie, ma już tak, tak pięknie wygląda. Teraz znowu przykrywamy go naszą blaszką. I czymś dociskamy, obojętnie jakim słoikiem. I go pieczemy dalej. Kiedy nasz hamburger się już prawie przysmażył, jest już prawie gotowy, wrzucamy teraz na gorącą patelnię moją bułkę i ją będziemy sobie tostować z obydwu stron. A potem będziemy wszystko składać. Kiedy moja bułka już się ładnie podtostowała, zaczynamy składanie naszego hamburgera. Także od czego zaczynamy? Zaczynamy od oczywiście gwoździa programu, czyli mięsa. Hopla, mięso, zapraszamy, zapraszamy. I kładziemy. Następnie ketchup. To jest najlepszy ketchup na świecie w najgorszym opakowaniu. Dlaczego tak jest? No popatrzcie, kto wymyślił to opakowanie, powinien być zwolniony z tej firmy. Zawsze się za dużo nalewa albo za mało. Przeważnie za dużo ketchupu się nalewa. Także kurde, muszę... Popatrzcie. Nie mam żadnego wpływu na to, ile wleci tego ketchupu. Nie wiem, to jest taka wielka niespodzianka. Albo będziesz miał pełno ketchupu wszędzie, albo w ogóle nic. Dobra. No i kładziemy ten ketchup. Jeżeli macie okazję kupić w plastikowych butelkach, to jest niesamowita okazja. <laughs> I kupujcie. Ketchup, dwa plasterki pomidorka, na to 4 plasterki mojego ogórka. Ogórek to jest naprawdę dobra sprawa tutaj. Ja uwielbiam ogórka w hamburgerach. Dobra, następnie cebulka, kilka ringów. No i na samym końcu majonez. Wszyscy uwielbiają majonez i może dlatego tak smaczny jest ten hamburger. Ja też, jeżeli chodzi o hamburgery, lubię, lubię, lubię majonez. Także majonez dajemy na górę i na tą górę dajemy też sałatę lodową pokrojoną wcześniej. Hopla. I zgniatamy. I tak wygląda mój whopper. Popatrzcie tylko, popatrzcie, jaki fajny, idealny. Już nie mogę doczekać się, kiedy go zjem. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i po więcej przepisów na fast foody i nie tylko. Zapraszam na stronę Facebooka Kocham Gotować, gdzie możecie mnie polubić, oraz na mój kanał YouTube Kocham Gotować także. Do zobaczenia.